Mieszkam tu od dziecka.
Mieszkali tu dziadkowie, pradziadkowie, rodzice mieszkają, no i my tak.
Rodziłam się tutaj, tu wyrosła, no i tu się starzeję.
Moja babcia nie umiała po ukraińsku rozmawiać.
Na tej wiosce ciężko było po ukraińsku mówić.
Dziadek mnie uczył czytać, pisać po polsku, elementarz mi przywiózł to i starał się, by mi to nauczyć.
Tak, taki tam polski, no ale, ale jak nas nauczyli, tak ten i tak to jest.
Święta do mnie z pracy przychodzili, tak. I oni byli Ukraińcy, my Polaki, i mówią do mamy, jedę tam, gdzie po niemiecku говорять. <laughs> No.
Wszędzie jeździmy na występy i do Polski jeździmy, i po Ukrainie jeździmy.
Mieszkamy na Ukrainie, ta i śpiewamy i po polsku, i po ukraińsku.
Sobie podrobić w medyce, bo ja tutaj nie kupię za te pensje tego wszystkiego.
Ja nawet nie mam sto dolarów, jakby tak. O, i proszę wyżyć.
I tego każdy do Polski, bo w Polsce zawsze tam i zapraszają na robotę, i je robota, i jadą ze światu, wiele tam jest, tam pół Ukrainy już pewnie jest.
Ale ja lubię jechać do Polski. <laughs> Tam se po Biedronce pochodzić, trochę popatrzeć, co tam jest, jakie ceny u nas, jakie tam.
Wódkę żem woziła, nie wiem jak ja to siedemnaście flaszek wódki przywiezła. Polskiej na sprzedaż, no.
Ja do miasta nie pojadę, ja tam wolę piękną wieś. Tutaj przestrzeń i powietrze dookoła czyste jest. Kwiaty kwitną, łąki pachną i bocianów słychać też. Nasze ptaki też śpiewają, to jest nasza polska wieś.